Siema ludziska. Byłem wczoraj w Polsce i kupiłem sobie przepyszny soczek, taki troszkę gorzkawy, taki z trawą w środku. Pamiętajcie tylko, jak pijecie ten soczek, wyjmijcie sobie tą trawę, ponieważ bardzo w oko kuje. Chyba że ktoś jest żubrem. <laughs> Inspiracją do dzisiejszego odcinka była sytuacja, jaka wczoraj przydarzyła mi się na ulicy Schlossstrasse w Berlinie. Tłumacząc na polski, ulica Zamkowa. Jest to yy, w dzielnicy Sztyglic, tak. To jest Sztyglic, yy, a mianowicie yy, stoję sobie na światłach jako drugi, za mną jedzie karetka pogotowia na sygnale i joły w górze migają, wszystko na niebiesko. Przede mną stoi samochodzik mały i się nie rusza. Karetka już stoi za mną, ja trąbię, nic. Zdenerwowałem się, wysiadam, podchodzę, w samochodzie siedzi taka kobieta, szczelnie wypełnia niemiecką myśl technologiczną. Się jej pytam, proszę pani, czemu pani nie jedzie? Karetka za nami stoi. Ona mówi, a jak mam jechać? Jest czerwone. Ale o tym będzie na końcu dzisiejszego filmu. Teraz się zajmiemy czymś przyjemniejszym, pośmiejemy się trochę, czyli absurdy prawa. Dzisiaj zajmiemy się Ameryką. Słuchajcie, w L A, Los Angeles w Ameryce mężczyzna ma prawo bić swoją żonę pasem. Pod warunkiem, że pas nie jest szerszy niż pięć centymetrów. Chyba że żona wyrazi zgodę na szerszy. <laughs> Mieszkaniec Arkansas to już nie ma tak wesoło. Tam już jest prawo bardziej rygorystyczne. Tam może bić kobietę mężczyzna, ale tylko raz w tygodniu. <laughs> W Missouri, w mieście Saco, kobiety nie mogą nosić kapeluszy, które straszą dzieci, osoby wrażliwe, psy. <laughs> Ciekawe, tam królowa Anglii pojechała, co by powiedzieli. Jedny z ulubionych. W Vermont kobiety nie mogą nosić sztucznej szczęki, chyba że mężczyzna wyrazi na to zgodę. <laughs> Pośmialiśmy się troszkę, ale słuchajcie, szczerze mówiąc, facet, który bije swoją kobietę, który nie szanuje jej praw, według mnie to nie jest człowiek, to go trzeba izolować od społeczeństwa. Porozmawiajmy teraz sobie o korytarzu życia, taka prywata ode mnie. Pracowałem parę lat w pomocy drogowej w Berlinie i najprawdopodobniej zacznę znowu pracować tam. Słuchajcie, korytarz życia. Jedzie karetka pogotowia na autostradzie, wszystko się rozjeżdża. Straż pożarna, uciekacie na bok. Policja, znikacie z drogi. A jedzie pomoc drogowa, to się wszyscy zjeżdżają. Dlaczego? Ponieważ po, pomoc drogowa nie jest samochodem uprzywilejowanym. Nie ma niebieskich sygnałów świetlnych i nie ma tych i o, i o, i o. Głupota, ludzie, skoro stoicie w korku na autostradzie i się nie poruszacie do przodu, czyli że tam z przodu coś się wydarzyło, puśćcie tą pomoc drogową. Jeżeli nie puścicie, nie będzie miała możliwości posprzątać wypadku i będzie tak sobie stali w tym korku tydzień. Także moja prywata, jedzie pomoc drogowa, puśćcie ją.
A teraz druga prywata, odnośnie tej babeczki, co szczelnie wypełniała niemiecką myśl technologiczną. Słuchajcie, stoicie na czerwonym świetle, jedzie karetka pogotowia, nieważne, straż, pojazd uprzywilejowany. Zjeżdżamy na bok, wyjeżdżamy na czerwonym świetle. Oczywiście z zachowaniem pełnego bezpieczeństwa dla innych uczestników ruchu drogowego, rowerzystów, samochodów i tym podobnych pieszych. Nie zatrzymujemy się, nie gadamy głupot, że jest czerwone światło, ja nie pojadę. Nie boimy się, nic wam nie zrobią. Nawet jeżeli chcecie dla bezpieczeństwa, możecie sobie zapisać numer rejestracyjny karetki pogotowia i ewentualnie, jeżeli by wam coś przyszło, ale mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło, żeby przyszło mi coś. Chociaż wyjeżdżałem raz dwadzieścia razy na czerwonym świetle. Wtedy pokazujesz numer rejestracyjny samochodu, zjechałem karetce pogotowia i medal powinieneś dostać. Nie wierzycie, że takie rzeczy się zdarzają? To obejrzyjcie sobie. Znalazłem dla was film, jak to mniej więcej wygląda na skrzyżowaniach.
Vorfahren bitte. Einfach geradeaus vorfahren bitte. Der graue V W nochmal geradeaus vor. So, und jetzt noch nach links oder rechts an der Seite, dann haben wir es geschafft. Ja, vielen Dank für Ihre Mithilfe.
I teraz już widzicie, cytując klas- klasyka, gdyby głupota miała skrzydła, to by latała jak gołębica. Jest taka prawda. Jak ktoś wie, piszcie mi w komentarzach, co to za cytat, bo to taki stary film był. I słuchajcie, czerwone, zjeżdżamy na bok. To może komuś życie uratować. Naprawdę. Wiem, co mówię. Moja żona się najeździła karetkami. I wyobraźcie sobie, zatrzymanie akcji pracy serca, e, jakieś tam udary mózgu i tak dalej. No, chyba że swego czasu w Łodzi to czasem trzeba było blokować karetkę, żeby nie dojechała do radnego. Ale to już jest inna sprawa. Dobra, pomijając to. Ode mnie to dzisiaj wszystko. Prześlijcie ten film dalej, taka prośba. Niech się inni też dowiedzą, że można jechać na czerwonym świetle. Trzeba opuszczać skrzyżowanie, żeby mogła karetka wyjechać. Także może dzięki temu uratujemy parę ludzkich żyć. Czym ta się ciepło? Ja idę dalej mój soczek pić. Cześć!